Czas na uderzenie pierwszą w Polsce piłką oklejoną klockami LEGO, tak więc oglądajcie. Witam, z tej strony Kuba z kanału PNTCMZ Football. I postanowiłem, że wrócę do dawnej serii, którą bardzo lubiliście oglądać, ponieważ zgromadziła ona naprawdę miliony wyświetleń. Dlatego jeżeli ten film również się wam spodoba tak jak tamte, to zostawcie pod tym filmem 40 tysięcy łapeczek w górę. Jeżeli wbijecie te 40 tysięcy łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z tej serii. W tym odcinku całą tą piłkę zakleję tym tysiącem ponad klocków LEGO. Oczywiście subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie to na pewno bardzo ciężka praca, ale zrobię to specjalnie dla was. Zaczynamy. Jedziemy. Dobra, nie ma co, żebyście oglądali, jak ja się z tym męczę. Przenosimy się, jak będą większe postępy. Uwierzcie mi, ludzie, że oblepienie całej tej piłki jest czymś ogromnie ciężkim. To jest tyle czasu naprawdę poświęconego, żeby to zrobić, dlatego zostawcie proszę łapeczkę w górę. A ja jadę dalej. Żebym ja zdążył przed wieczorem, naprawdę. To nie jest śmieszne. Czy te rękawiczki mi się całe teraz kleją do tych klocków. Historyczny moment. Tak więc mamy piłeczkę gotową. Pamiętajcie o zostawieniu 40 tysięcy łapeczek w górę. A my z tą piłką przenosimy się na Orlika. Jest dość ciężka. Aczkolwiek nie tak ciężka jak piłka z pianek, bo pamiętam, jak kiedyś ją robiłem. I teraz robimy tak. Macie 5 sekund na to, żeby zostawić subskrypcję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dzięki. Jest bardzo ciężka. Aczkolwiek ku mojemu zdziwieniu w ogóle się nie niszczy. Czas na uderzenie pierwszą w Polsce piłką oklejoną klockami LEGO, tak więc oglądajcie. O! To jest zdecydowanie zbyt duże ryzyko. O! Ale trafiłem bramkę.
O! Tak więc pierwsze klocki poleciały. Nagramy porównanie freestyle'a tamtą piłką i tą. Teraz się wydaje taka naprawdę bardzo lekka. Porównamy, jak się odbijają piłki. Jest tak bardzo ciężka. Naprawdę, ja nie wiem. Patrzcie, spróbuję to przyjąć. Oh. Może czas spróbować wykonać teraz podwójne dookoła świata. A, prawie. No, mam nadzieję, że sobie korków nie popsuję. O! Czas na ostatnie uderzenie. Może w poprzeczkę. Dobra, boję się już tym kopać, bo sobie dziurawię korki. Tak więc to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się wam spodobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie. No i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć!